She asked me if I do this every day. I said I do. So many times she walked away, not so often.
Siema, dzisiaj porozmawiam o terrarium dla agamy brodatej. A więc, jeśli chodzi o terrarium, to powinno mieć ono nie mniej niż sto centymetrów długości, czterdzieści centymetrów wysokości i czterdzieści centymetrów głębokości. Dla agamy powinniśmy mieć specjalnie dorobione półeczki, tak jak tutaj widać, żeby powiększyć przestrzeń tego terrarium. Żeby agama mogła sobie swobodnie na nie wchodzić, tam się wylegiwać. Wiele osób mówi, że terrarium dla agamy powinno mieć przynajmniej sto dwadzieścia centymetrów długości dla jednego osobnika. Aczkolwiek według mnie jest to mit, ponieważ agamie na spokojnie starczy sto centymetrów długości. Ja mam sto centymetrów długości i jestem z tego zadowolony. Myślę, że moja agama również z tego jest zadowolona. Terrarium dla agamy powinno zawierać żarówkę grzewczą, jak i żarówkę U V B. Ja mam halogen, który jest połączenie obydwu żarówek, a to jest żarówka po prostu doświetlająca to terrarium. Również nie powinniśmy zapomnieć, tak jak już mówiłem, o ściankach różnej wielkości, różnego kształtu, żeby agama mogła się po nich wspinać i żeby one powiększyły powierzchnię tego terrarium. O kryjówce zimnej oraz o miejscu do wygrzewania się. Również niezbędną rzeczą w takim terrarium są kratki wentylacyjne, które powinny zawierać każde terrarium od boku i od góry. To by było na tyle w tym odcinku. Subujcie i lajkujcie. Siema!